Przyszłość należy do tych, którzy wierzą w piękno własnych marzeń.
Korzystaj z talentu, który posiadasz. Las byłby bardzo cichy, gdyby śpiewały w nim tylko te ptaki, którym wychodzi to najlepiej. Czy często zdarzają Wam się dni, w których nie macie nawet siły, by wyjść ze swojego własnego pokoju?
Mówiąc dosłownie, czy zmagaliście się kiedyś z brakiem motywacji do działania?
W czasach pandemii ten problem narasta w jeszcze szybszym tempie. Dlatego postanowiłyśmy go rozwiązać i podać Wam pomocną dłoń. W tym celu stworzyłyśmy projekt społeczny The Power of Words, który, jak mamy nadzieję, stał się doskonałym źródłem inspiracji.
Codziennie publikowałyśmy cytat motywujący do działania oraz co tydzień wpis Hero of Week. Stworzyłyśmy także internetową, inspirującą gazetę, której założeniem było przeprowadzenie wywiadów z osobami, które już za sobą mają największe trudności w swojej drodze do celu.
Działalność internetową postanowiłyśmy uzupełnić o kampanię reklamową, której efekty można było zobaczyć w postaci motywujących billboardów, plakatów oraz grafik na ekranach LCD w samym centrum Warszawy, Krakowa oraz Płockiej Komunikacji Miejskiej.
Chciałybyśmy bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom oraz instytucjom, które udzieliły nam wsparcia, dyrekcji i nauczycielom naszej szkoły oraz firmom takim jak Krajowa Spółka Cukrowa, Komunikacja Miejska w Płocku, Halo Studio Reklamy, firmie AMS i firmie City.
A jak nasz projekt przedstawia się w liczbach?
Podczas realizacji projektu wsparło nas 13 partnerów, a budżet, który udało nam się dzięki temu pozyskać, wyniósł 5000 zł.
Na naszych profilach w mediach społecznościowych pojawiło się 180 postów motywujących.
O naszej inicjatywie pojawiły się 22 wzmianki w mediach lokalnych oraz ogólnopolskich.
Zakładałyśmy, że projekt społeczny The Power of Words dotrze do 10 tysięcy osób. Jednak z naszej inicjatywy skorzystało aż ponad 2 miliony 400 tysięcy osób.
Na zakończenie damy Wam jedną radę. Zawsze celujcie w księżyc, bo nawet jeśli nie traficie, będziecie między gwiazdami.
Każde marzenie jest jak gwiazda. Jeśli konsekwentnie będziemy dążyć do realizacji planów, nasze gwiazdy będą świecić najjaśniejszym blaskiem.
Najważniejsze to nie pozwolić, by jakakolwiek gwiazda zgasła. Marzenia nie umierają oraz nie mają daty przydatności.
Pamiętajcie, że niezależnie od wszelkich przeciwności powinniśmy zdobywać najwyższe szczyty, bo to przecież właśnie stamtąd jest najbliżej do gwiazd.